Bo ja od pięciu lat tam chodzę i nie ma o czym gadać.
Ale dobrze, ale chwileczkę, pani widzę, że jest, że jest y, takie...
Tak. Bo to jest te, takich, są tysiące.
Dobrze, tylko że państwo czekają na ministra, żeby osobiście mu wręczyć pismo, ale ministra nie będzie rano, także, także proszę nie narażać panią, ja panią zapraszam tam.
Tak. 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 Ale my, my czekamy. A proszę pani, a proszę pani, proszę pani, proszę pani, proszę pani.
A pani jest, przepraszam, kimś, bo pan, bo pan podpisał.
Też pokrzywdzona.
Tak, tak, proszę pani, ale pani rozumie, że...
A pani jaka pani godność?
Barbara Mańkowska.
Mańkowska. A, a przepraszam, bar...
Barbara Mańkowska. A pani jakieś pismo składa, czy nie?
Nie, dzisiaj nie.
Nie, nie, nie. Ale, pro, ale
Ale z pani
Dzisiaj nie, tak?
proszę pani, jedną rzecz chcę się spytać.
podpisem mam.
Jest pani prawnikiem?
Proszę pana, ja tutaj z panem nie będę dyskutować.
Nie. Się pytam. Proste.
Ja z panem nie będę tutaj dyskutować, kim jestem.
No to jest artykuł dwieście pięćdziesiąt trzy jest?
Dobrze, proszę pana, ja pana zapraszam na przyjęcia interesantów.
No to właśnie. Wie pani, ile mam tam pism?
Tam będzie pan nie krzyczy, niech pan Niech pan nie krzyczy, spokojnie.
Proszę zobaczyć. Nie, nie, bo, bo, bo to nerwy. Niech pani zobaczy, ile pism mam.
Niech pan się nie denerwuje.
Trzy pliki już dałem ministrowi.
Ja tylko państwa proszę, żeby państwo byli tak uprzejmi, zgłosili się tam z tyłu, by państwa wysłuchamy.
Ale po co? Ale po co? Niech najpierw minister przestrzega artykuł dwieście pięćdziesiąt trzy K P A, to te się szuje i kanalie stąd wyniosą wtedy.
Natomiast ja proponuję, żeby nie czekać tutaj. Ale pan nie krzyczy. Pana, niech pan nie krzyczy.
Nie. A to jeśli ktoś się czuje zniesławiony, znieważony, niech mi robi sprawę.
Proszę pani, proszę się nie narażać, bo pani tutaj zmarznie, a pan minister, pana ministra nie będzie rano, będzie dopiero po południu zmarł.
A proszę zobaczyć, co ja tu napisałem. Nie szkodzi, nie szkodzi. Dzisiaj, jutro czekamy?
To będzie pani czekać cały dzień?
Nie, to będziemy tak samo znieważać ministra.
No to trudno. Ja pismo biorę.
Jeśli nie przyjmie.
Ja mam pytanie do pani, można?
Pana